Nareszcie księżyc. A tyle dni tam nie zaglądałem. Teraz mniej więcej widzicie tak samo co ja. Teraz podjaśniłem tak. A tak normalnie widzi mój telefon. W sumie teraz podjaśniłem, ale się bawię jasnością, wiecie, o co chodzi. O tak. Teraz go najwydajniej widać. Jak coś. A teraz widać tak, jak ja go widzę. Gdzieś tak, o. Teraz tak jak ja widzę, widać go. No nie? No i po co robić zdjęcia, skoro można ten, nagrać go sobie. No właśnie. No nic. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.